Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Anna Lucińska i to jest mój kanał Lucinska Shows, na którym pokazuję Wam świat motoryzacji z mojego kobiecego punktu widzenia. Jeżeli tego kanału jeszcze nie subskrybujecie, to myślę, że to jest bardzo dobry moment, żebyście teraz kliknęli dzwoneczek i zasubskrybowali ten kanał, żebyście mogli oglądać każdy kolejny odcinek, bo naprawdę odcinki są fajne. A już teraz zaczynamy nowy odcinek Lucinska Show! <laughs> Co? W dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego trzeba pogłaskać Macana. Nie ma czterystu osiem, znaczy ma czterysta osiem. Ile jest dostępnych wersji elektrycznego Macana? To jest dosyć odważne posunięcie. I jak brzmi, czy w ogóle brzmi elektryczny Macan?
Seems someone knows something I don't.
Fold.
Stawiam wszystko na jedną kartę. Na zielone. Efekt tego widzicie tu za mną. To znaczy tu za mną. Oto nowy elektryczny Porsche Macan. To nowy Macan, który teraz jest tylko i wyłącznie dostępny w jednej wersji elektrycznej. I to jest gra na jeden kolor. I tak jak zawsze, kiedy wszystko stawiamy na jedną kartę, to może skończyć się różnie. Możemy wygrać albo przegrać wszystko. Od teraz, chcąc kupić Macana, musi się Wam to podobać, bo nowy model będzie dostępny tylko i wyłącznie w wersji elektrycznej. No i Porsche dużo ryzykuje takim ruchem, no bo Macan nie tylko był głównym z filarów sprzedaży Porsche, to jeszcze ściągał do salonów klientów, którzy no, nie do końca wierzyli w to, że mogą być posiadaczami Macana, bo wersja benzynowa zaczynała się od dwustu dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy, a teraz, żeby stać się nowym posiadaczem elektrycznego Macana, musicie mieć co najmniej trzysta siedemdziesiąt tysięcy.
Ile?
Drogie Porsche, patrząc na niemal codziennie pojawiające się komunikaty na temat tego, jak różne firmy wycofują się powoli ze swoich śmiałych elektromobilnych strategii, albo słysząc, że fabryki się zamykają, to takie posunięcie jest dosyć odważne. Pożyjemy, zobaczymy, a teraz sprawdźmy, co wart jest nowy Macan. To zaczynamy od wyglądu zewnętrznego i powiem Wam, bardzo mi się to auto podoba. Bardzo mocno nawiązuje do innego elektrycznego, w pełni elektrycznego Porsche, Taycana.
Jeżeli chodzi o światło, teraz taki bardzo mocno w trendach podzielone światła, te na górze do jazdy dziennej, te na dole światła drogowe. Bardzo fajnie się z przodu prezentuje. Jeżeli chodzi o bok, zobaczcie, może pokażę Wam te złote felgi, one bardzo mi się podobają. Oczywiście to jest opcja, ale ja bym takie sobie sama wybrała. Elektryk napis tutaj z boku, żebyśmy pamiętali, że to jest auto elektryczne. Co ciekawe, nie ma chowanych klamek, ale ten wskaźnik oporu powietrza jest bardzo niski, bo wynosi zero przecinek dwadzieścia pięć. Tu też mamy takie plastikowe nakładki, czy one mi się podobają.
A nie podoba mi się.
Ale chodźcie, pokażę Wam teraz, jak prezentuje się tył. No i zobaczcie, to auto z tyłu prezentuje się również naprawdę bardzo ładnie i to, co mi się w każdym Porsche podoba najbardziej, czyli ta listwa świetna, która przechodzi przez całą szerokość nadwozia. Co więcej, te napisy tu, one z daleka wyglądają, jakby były białe, ale jak patrzymy tak jakby z góry, nie wiem, czy to będzie widoczne, są przezroczyste. Bardzo, bardzo to jest ładne. Nie ma tu wycieraczki, zobaczcie. Ta to powierzchnia jest taka jednolita. Tu mamy takie wybrzuszenie, które jest specjalnie zrobione na potrzeby kamery. Tu też przy okazji mamy przycisk do otwierania naszego bagażnika. No, mogli tego, nie wiem, jakieś, jakieś inne rozwiązania tutaj dać, no ale jest jak jest. A skoro już powiedziałam o przycisku do bagażnika, to sprawdźmy bagażnik. Bagażnik. Pojemność pięćset trzydzieści litrów, moi drodzy. No i zaglądamy, żeby Wam wszystko pokazać. Proszę, tu się nie łudźcie, nic tu więcej nie schowacie, ponieważ tu jest system Burmester nagłośnieniowy, także tu już więcej miejsca nie ma, ale jest dużo takich fajnych smaczków, jak na przykład, zobaczcie, tu są takie siateczki z jednej i z drugiej strony. Tu możemy, jest taka specjalna wajcha, możemy rozłożyć w tym miejscu nasze fotele, żeby było nam po prostu wygodniej, ale też duże ułatwienie, udogodnienie. Możemy podnieść nasz samochód, opuścić, żeby łatwiej nam się różne bagaże wkładało. Zobaczcie, też to jest ciekawe, że ten próg, tu nie ma takiego progu, po prostu wszystko możemy sobie wsunąć nasze bagaże z dużą łatwością. Poza tym tu znajdziecie, to otworzyć, żebyście widzieli, gniazdko dwieście trzydzieści woltów, więc jeżeli chcecie coś sobie podłączyć, też możecie. Tu jeszcze takie specjalne haczyki, coś możemy sobie tu przymocować, żeby było ładnie, idealnie, żeby można było ruszyć w drogę, ale to jest elektryk, pamiętajcie, więc z przodu jest również bagażnik i już go Wam pokazuję. Jeżeli chodzi o ten przedni bagażnik, czyli frunk tak zwany, to możemy go otworzyć albo z poziomu kluczyka, albo, patrzcie, bo to jest bardzo fajne, a, troszkę go pogłaszczycie i on się sam otwiera. I tu wielkość osiemdziesiąt cztery litry, możemy coś tu sobie, jakąś taką mniejszą walizkę schować. Co tu mamy? Tu mamy również, chcę to otworzyć, o, takie rzeczy z drugiej strony też. Także tak.
To teraz zapraszam Was do wnętrza tego samochodu, ale zanim to, to chciałam Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie, tu nie ma ramki. To jest też taka ciekawostka. No ale dobrze, wchodzimy do środka. Teraz zobaczcie, to wnętrze jest tak charakterystyczne dla Porsche, że tak naprawdę ci, którzy znają te wnętrza, od razu poczują się tu jak w domu. Bo tu jest wygodnie, tu jest elegancko, tu jest porządnie przede wszystkim, bo te materiały naprawdę są najwyższej jakości, te przeszycia, ta skóra, to wszystko jest naprawdę tak, jak w każdym Porsche być powinno. I teraz może patrzę tu przed siebie, to od razu powiem, co widzę przed sobą. Ekran. Ekran nieanalogowy, ekran cyfrowy, który jest dla mnie straszny, okropny, brzydki. I będę tak mówić, bo po prostu ja nie jestem fanką tych cyfrowych wyświetlaczy. Nie podobają mi się one. Zobaczcie, co tu się na przykład dzieje. Tu mamy e, pokazaną ikonkę baterii, jaki mamy zasięg. I możemy oczywiście to sobie tu zmienić. Czekajcie, tylko przełożę. O, możemy to sobie zmienić, ale w dalszym ciągu, no nie, no po prostu to wygląda jak w takim klasie, jak w aucie klasy, no innej, nie takie jak Porsche powinno być. To, za co jeszcze mogę dać plusik, to jest tu ten analogowy zegar i tu te fizyczne przyciski na tunelu środkowym, bardzo charakterystyczne dla Porsche, więc chwała Wam za to, bardzo się cieszę, że to chociaż zostawiliście. Ale jeszcze wracając do ekranów, mamy je trzy. Jeden przed kierowcą, drugi ten ekran środkowy i trzeci dla mm, pasażera. I zobaczcie, też sobie może tu pasażer różne rzeczy ustawiać. Co ciekawe, to mnie trochę zastanawia, bo powinno być tak, że ja jadąc jako kierowca nie powinnam widzieć, co dzieje się na ekranie pasażera, a jednak tu widzę. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Sprawdzę, czy podczas jazdy faktycznie ten ekran jakoś gaśnie, czy nie, bo nie powinno tak się dziać. Jeżeli chodzi o ten ekran środkowy, tu mamy nowy system. On jest bardziej responsywny, taki o, jest inny i co ciekawe i też bardzo dobry dla wszystkich fanów i posiadaczy Androida. W końcu jest on kompatybilny z Porsche, bo od momentu powstania, czyli od dwa tysiące czternastego roku, uwierzcie, że tylko Apple CarPlay był dostępny, a ci, którzy mieli Androida, no musieli sobie w jakiś sposób inny radzić. Jeżeli chodzi o tunel środkowy, tu, tak jak wspomniałam, są te fizyczne przyciski. Mamy też taki ekran dotykowy, który jak dotkniemy, to on się naciska. Więc mamy takie fajne uczucie, że jednak to są takie przyciski jakby fizyczne, ale dotykowe. Taki bajer. W tym miejscu taki trochę plastik Ale tu mamy skrytkę i tu mamy miejsce na ładowanie indukcyjne, więc mój telefon się właśnie tu ładuje. I też fajnie, no bo możemy tą skrytkę zamknąć i wtedy nas nie korci, żeby sprawdzać nasz telefon. Miejsca tu jest w Porsche całkiem sporo. Zobaczcie, tu mamy taki trochę lewitujący ten tunel środkowy. Tu możemy taką większą skrytkę coś tu sobie schować. Tu mamy miejsca na dwa cup holdery i tu jeszcze miejsce w naszym podłokietniku. Też możemy sobie coś tam wrzucić i też tu e, napisana wersja, którą jedziemy, Macan cztery akurat w tym przypadku. Jeżeli chodzi o fotele, zobaczcie, one są zawsze w Porsche bardzo wygodne. Tu na zagłówku mamy też logo Porsche pokazane. No i nic, tylko po prostu siadać za tą kierownicę, zapinać pasy i jechać. Także jedziemy, moi drodzy, na przejażdżkę. I tak naprawdę już po kilku kilometrach, kiedy przejedziecie się nowym sportowym, sportowym, no elektrycznym Porsche Macan, to myślę, że polubicie to auto. Jest taki sportowy feeling, jest ten taki dreszczyk Porsche, który poczujecie i nie tylko w takiej drodze, w takiej jeździe no wprost, ale też w zakrętach on się bardzo fajnie trzyma. Dostępne są cztery wersje Macana, taki podstawowy, trzysta sześćdziesiąt koni. Później mamy Macana cztery, czterysta osiem koni, Macan cztery S, pięćset szesnaście koni i Macan Turbo, sześćset trzydzieści dziewięć koni mocy. Mamy zawsze dwa silniki elektryczne, z przodu jest zawsze ta sama moc dwieście trzydzieści osiem koni, a jeżeli chodzi o wersję, no to z tyłu mamy ten silnik, który jest albo mocniejszy, albo słabszy. Jeżeli chodzi o baterię, ta zawsze ma taką samą pojemność, dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin netto, czyli sto kilowatogodzin brutto. Zasięg, no jak producent twierdzi, to jest około sześćset kilometrów, ale tak naprawdę w mieście myślę, że przejedziemy około czterystu do czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Myślę, że to jest całkiem w porządku zasięg, bo możemy i pojechać dłuższą trasę, ale też i jeździć po mieście, dookoła komina, jak to się mówi. I też, co jest fajne, możemy nasze Porsche ładować z maksymalną mocą dwieście siedemdziesiąt kilowatów. Testowany przeze mnie egzemplarz, czyli Macan cztery, ma czterysta osiem koni mocy, ale tak naprawdę, żeby być precyzyjnym, ma trzysta osiemdziesiąt siedem, a te czterysta osiem jest dostępne tylko i wyłącznie po włączeniu funkcji Overboost. I teraz tak, do setki rozpędzimy się w tym modelu pięć i dwa do setki, V-Max to jest dwieście dwadzieścia kilometrów, Masa własna dwa czterysta i pięć kilogramów, czyli no ponad dwie, no niecałe dwie i pół tony, moi drodzy. Więc auto jest ciężkie, ale tak naprawdę jest bardzo szybkie, także teraz dociśniemy troszkę. Nie no, naprawdę jest zrywne, bardzo szybkie. Też co jest ciekawe, w tym Macanie siedzi się niżej niż w swoim poprzedniku, więc to też jest duży plus, no bo mamy cały czas feeling takiego sportowego auta, a jest to S U V. Auto zbudowane jest na platformie P P E, Platform Premium Electric, i które jest współdzielone z niedawno zaprezentowanym Audi Q sześć e-tron. I teraz właśnie tak zerkam na ten ekran pasażera i powiem Wam, że ja nic nie widzę. Panie operatorze, świeci się ekran? Świeci się. No, czyli jednak jest dobrze, czyli tak jak powinno być. Kierowca nie powinien być rozpraszany tym ekranem pasażera, czyli plus, czyli plus Porsche. No i teraz jeszcze ważna kwestia dla mnie i dla Was również. Czy słychać cokolwiek podczas jazdy? Czy ten silnik elektryczny jakoś słychać? No coś tam troszeczkę.
Coś nieco po trawie.
Bardzo zbliżony jest dźwięk do e, tego, który możemy usłyszeć w Porsche Taycan.
Your eyes on me.
Tu jest Electric Sport Sound właśnie włączony, a jak to wyłączymy? Czekajcie, wyłączam teraz, o. No nie, no nie, no nie, więc już jak cokolwiek, to chyba wolę włączyć ten dźwięk, żeby coś tam szumiało. No jestem jednak jeszcze zwolenniczką tych, znaczy tych, no, prawdziwych silników, a nie tych elektrycznych. Uuu. Ale podsumowując, auto naprawdę bardzo mi się podoba, fajny jest ten sportowy feeling, fajnie, że ono w zakrętach ma taki sportowy charakter, jest szybkie, jest zwinne. Nowy elektryczny Macan jest wszechstronnym, harmonijnym, elektrycznym S U V-em. Bardzo dobrze się prowadzi. Ja tym autem jestem, nawet powiem, że pozytywnie zaskoczona, ale czas pokaże, jak dużo będzie grono niezadowolonych kierowców, którzy nadal oczekują modelu z silnikiem spalinowym.